Czy tam, panie Krzysztofie, nas w ogóle słychać? Krzysztof, czy jesteś w stanie coś powiedzieć? Czy zasięg mamy?
Tak, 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 słychać doskonale.
No to może ja tobie już oddam głos teraz, co? Zanim będę czytał te drużyny.
Yy, nie znam tylko kolejności drużyn, ale poza tym y, oczywiście bardzo chętnie coś powiem. Y, to tutaj może najpierw, Rafale, powiedz kolejność. Będziemy wręczali dyplomy kolejno drużynom od dwudziestej trzeciej, ponieważ dwudziesta czwarta drużyna nie dojechała dzisiaj. Także będziemy podchodzić do zespołów. Y, tutaj ja, Kamil i Darek będziemy wręczać nagrody na ręce kapitana.
Szan...
Także czekamy na klasyfikację.
Szanowni Państwo, pragnę, aby Państwo bardzo serdecznie podziękowali głównym pomysłodawcom tego turnieju i głównym koordynatorom. Maestro Krystian Lamberski jest tutaj ze mną. Wielkie brawa, pokaż się na balkonie. Pan trener Olimpik Wrocław. To jest naprawdę mistrz, on tutaj w tym Excelu pisze, rysuje i tylko mi te kartki podsuwa. Wielkie brawa dla Krystiana!
Gratulacje.
Jesteś mistrzem.
Przypominam, że Krystian to kolekcjoner, nasz przyjaciel.
Bez ciebie to bym tu zginął.
E, kawał świetnej imprezy.
Uwaga, moi drodzy Państwo, wielkie oczywiście i myślę takie naprawdę szkockie i wielkie brawa należą się dla pana prezesa Krzysztofa Wołczek.
Gratulujemy.
To on to wymyślił dla was. Wielkie brawa! I jeszcze raz z wielkimi tutaj brawami i serdecznościami witamy pana Kamila Bilińskiego i Dariusza Sztylkę, W K S Śląsk Wrocław. Wielkie brawa. Ceremonia wręczenia nagród będzie bardzo prosta. Do miejsca dwunastego, czyli do półmetka. Pan Kamil Biliński, Dariusz Sztylka, Krzysztof Wołczek oraz przedstawiciel Akademii Bramkarskiej Total Goalkeeping będą wręczać nagrody i podchodzić do drużyn, aby sprawniej przebiegła ceremonia wręczenia nagród. Więc dzisiaj niestety miejsce ostatnie, nie dojechali walkowery. Drużyna z Polkowic, brawo dla nich, dwudzieste czwarte miejsce. Nie ma tej ekipy, panie Dariuszu. I dzisiaj niestety dwudzieste trzecie, ale następnym razem będzie lepiej. F C Wrocław Akademii, brawo! Wielkie brawa dla tej ekipy. dwudzieste trzecie miejsce. dwudzieste drugie dzisiaj U K S Wińsko, brawo! Organizatorzy podejdą z dyplomami do Was. Wielkie brawa dla drużyny z Wińska od Państwa. Tak jest, to jest miejsce numer... Gdzie jest Wińsko, chłopaki? Gdzie jesteście? Tutaj, brawo! Tutaj są te sympatyczne chłopaki. dwudzieste drugie miejsce dzisiaj. A teraz wręczamy nagrody dla drużyny, która zajęła dwudzieste pierwsze miejsce. Kolektyw Radwanice, brawo!
Kolektyw Radwanice, dzisiaj dwudzieste pierwsze miejsce. Pan Kamil Biliński podchodzi. Gdzie jesteście, chłopaki? Pokażcie się. Brawo dla nich. Tak jest. Tyle ekip, wspaniałe drużyny. Uwaga, miejsce dwudzieste. Jak myślicie, kto to dzisiaj? Dzisiaj jest to drużyna M K S Miedź Legnica. Brawo! M K S Miedź.
Miedź ręce do góry! Miedź Legnica! Jest tutaj.
Świetnie. Gdzie jesteście, Miedzianka? Tam są, tak? Już trener Sztylka podszedł do was. Uwaga, dzisiaj miejsce dziewiętnaste. Drużyna Lechia Dzierżoniów. Gdzie jesteście? Brawo dla was! Świetnie. Pan prezes Akademii Piłkarskiej Mistrzów Olimpik Krzysztof Wołczek wręcza wam nagrodę. Miejsce osiemnaste dzisiaj, moi drodzy państwo, to trzecia ekipa Olimpik Wrocław. Brawo! Trzecia ekipa Olimpik Wrocław to, chłopcy, podnieście ręce w górę, bo jest ekip dzisiaj trzy olimpikowe. Brawo! No właśnie, a ja tutaj przecież powinienem ładnie włączyć Ligę Mistrzów, bo to dzisiaj była Liga Mistrzów, prawda, moi drodzy rodzice? Była Liga Mistrzów? Hymn Ligi Mistrzów dla chłopców. Świetnie, wielkie brawa. siedemnaste miejsce dzisiaj, Ślęza Wrocław. Brawo!
Słuchajcie, jak pojawił się hymn Ligi Mistrzów, jestem zobligowany powiedzieć dwa, trzy słowa, dlatego że materiał zostanie nam wtedy przyblokowany.
siedemnaste miejsce Ślęza, pierwszy klub sportowy z Wrocławia.
Jak wiecie, bardzo respektujemy wszelkie prawa autorskie różnych.
Dzisiaj miejsce szesnaste. Z cudownego miejsca na Dolnym Śląsku przyjechała do nas ta ekipa. szesnaste miejsce M K S Oława. Brawo! Gdzie jesteście, Oławianie?
Także, kochani, idzie dekoracja w tle hymn Ligi Mistrzów i tak jak mówimy, kochani, w związku z tym, żeby nam nie blokowało materiału, kochani, to nie chciałbym Pikerowi robić też złej roboty, kochani, dlatego że naprawdę wspaniale prowadzi imprezę.
Tutaj zielone stroje, pięknie, zielono-czarni. Już za chwilę będzie piętnaste miejsce. Wiecie, kto je zajął? Podpowiem, że błękitni.
Mam przyjemność już któryś raz z rzędu słuchać jego imprezy, naprawdę robi to świetnie.
piętnaste miejsce dzisiaj, moi drodzy Państwo, to drużyna z Polkowic. Brawo!
Polkowice, kochani, piętnaście.
K S Polkowice.
Zobaczcie, długa lista tych naszych dzisiejszych uczestników. Tam są Polkowice.
Szanowni Państwo, teraz kolejne miejsce, czternaste. Drużyna z Jawora, U K S Jaworia Jawor. Brawo!
Słuchajcie, no Jaworia dosyć odległe miejsce. Spodziewałem się, że troszeczkę, kochani, większy opór chłopcy dadzą, natomiast
Fantastycznie. Uwaga, Jaworia Jawor i trzynaste. Awaria jest. <laughs> Mamy awarię.
Czyli coś się tu zmieniło.
Jest awaria.
Przepraszamy Państwa najmocniej. Panie Krzysztofie, bo tutaj mamy małą awarię.
Takie rzeczy się zdarzają, nie ma, nie ma się czym przejmować, kochani, awarie się nie zdarzają tylko tym, którzy nic nie robią.
Przepraszamy.
Także jeżeli ktoś coś robi, kochani, jesteśmy tylko ludźmi, prawo błędu ma każdy, tolerancja jest taka, a nie inna, kochani, my to rozumiemy. Także być może gdzieś tam podczas liczenia robił to system.
Troszkę tu zamieszało nam się, przepraszamy najmocniej.
Tak mi się wydaje, kochani, natomiast zaraz, zaraz, zaraz się dowiemy, w czym jest problem.
Drobiazg, ale chyba będziemy musieli prostować.
Natomiast ja cały czas w tym momencie, póki Liga Mistrzów...
Tak jest, bo te drużyny trzynaście, chyba osiemnaście, to było, powinny być siedem, dwanaście.
Słuchajcie, no dzisiaj dwadzieścia cztery drużyny wystartowało, także w czterech kategoriach Liga Mistrzów, Liga Europy, Ekstraklasa, Pierwsza Liga. Ja nawet nie wiem, kochani, jak to się...
No z tego pośpiechu nam się... Ale spokojnie, bo tutaj za chwilę będziemy wymieniać kolejne drużyny.
Ale pożar jest chyba zagaszony, słyszymy.
Bo nam się te miejsca niestety tutaj trochę zawirowały. Przepraszam najmocniej.
Słuchajcie, kolejna piękna piosenka, która tego typu imprezom towarzyszy, zespół Queen, We Are The Champions. Ja może troszeczkę szybko startuję, kochani, ale w tle słyszymy.
No dobra. Szanowni Państwo, to jest oczywiście mała pomyłka. Pragnę przeprosić najmocniej drużyny, które wymieniłem te miejsca wcześniej. W klasyfikacji drużyny od dziewiętnastu do dwudziestu czterech miejsca się jak najbardziej zgadzały, ale Olimpik dwa Wrocław, Jaworia, Jawor, Polkowice, Oława, Ślęza i Olimpik trzy Wrocław miały troszkę inne miejsca. Więc jeszcze raz powiem tak, miejsce dwunaste dzisiaj Olimpik Wrocław trzeci, proszę gromkie brawa.
Posłuchajmy.
Dyplomy dostali, ale mają miejsce dwunaste. Miejsce jedenaste dzisiaj Ślęza Wrocław, dyplomy dostali, wielkie brawa, ale prostuję miejsce. Oława dzisiaj była nie szesnasta, tylko dziesiąta. Brawo dla Oławy.
Brawo dla Ławy dziesiąta. Oj.
Dziewiąte miejsce drużyna z Polkowic K S. Brawo.
No właśnie, kochani, gdzieś mi nie pasowało.
Ósme miejsce drużyna z Jawora. Wielkie brawo.
Jawor, Jawor to fajna banda, kochani, nie pasowało mi, że oni koło szesnastego, także, także koło ósmego miejsca, na ósmym miejscu plasuje się Jaworia Jawor.
No i teraz chyba te dyplomy możemy śmiało wręczać, bo nie wręczyliśmy chyba za to ósme miejsce. Dobra. Ale już ogłoszę miejsce siódme, żeby już mi się nic nie pomieszało. Krystianie, Olimpik Wrocław dwójka, siódme miejsce, brawo. Proszę o podejście z dyplomami, siódme miejsce.
Olimpik Wrocław dwójka, siódme miejsce.
Dobra. Miejsce osiemnaste dzisiaj, drużyna First Kick, brawo, osiemnaste miejsce dzisiaj.
E, troszkę nie po kolei to wszystko idzie, ale no był mały chaos, bałagan organizacyjny, nic się nie stało.
Miejsce siedemnaste, proszę o gromkie brawa od Państwa, W K S Śląsk Wrocław.
Takie rzeczy się zdarzają, kochani. E, istotne jest to, że zobaczcie, każdy z tych chłopców dostaje dyplom imienny za to, że wziął udział w tak wspaniałej imprezie.
Proszę gromkie brawa. Miejsce szesnaste dzisiaj to Olimpik Wrocław cztery.
To są rzeczy, kochani, niezapomniane. Oni kiedyś jako dorośli ludzie będą mieć wspaniałe pamiątki, że dzisiaj dwunastego marca, nie siedząc w domu, tylko aktywnie.
Miejsce piętnaste Polonia Środa Śląska.
E, brawo.
Wielkie brawa.
e, tylko no, w ruchu zdobywali kolejne doświadczenia, kolejne szlify.
Polonia, gdzie jesteście? Środa Śląska, fajna ekipa.
Ja zawsze przy tego typu okazji powtarzam, kochani, że kto z nich będzie piłkarzem, nikt tego nie wie tak naprawdę, natomiast każdy z nich będzie miał naprawdę wspaniałe, świetne wspomnienia e, przeżytego świetnie dzieciństwa, kochani, w zespole, z drużyną.
Kochani, miejsce czternaste dzisiaj to jest Milicz. Brawo, gdzie jesteście, chłopcy? Tutaj. Milicz, najbliżej mnie. Panie Dariuszu, tutaj proszę do ekipy z Milicza. Wielkie brawa dla was.
E, to jest piękne.
Miejsce trzynaste, Piast Żmigród. Proszę, gromkie brawa. A teraz dla najlepszych sześciu drużyn to będziemy prosili o podejście drużyn już do e, tego stolika z pucharami. Proszę, szanowni państwo, wybaczyć nam tutaj małą omyłkę, ale to niestety jest pośpiech i to czasami tak się trafia, ale nie robimy tego celowo. Zdarza się nawet najlepszym, Krystianie, nie przejmujemy się. Szanowni państwo, prosimy miejsce szóste i prosimy o podejście do, e, do organizatorów. To...